Witam w poradniku obsługi drezyny motorowej W M B dziesięć w symulatorze MaSzyna. Na początku załączamy baterię, klawisz J. Następnie uruchamiamy silnik, klawisz M. Za pomocą klawisza plus na klawiaturze numerycznej zwiększamy obroty silnika, aby sprężarka nabiła powietrze do zbiornika głównego. Wskaźnik po prawej stronie białego manometru powinien znaleźć się w górnej części zielonego pola. Z racji braku kranu głównego na pojeździe, trzeba jednokrotnie ustawić kran hamulca na pozycję jazdy, klawisz sześć na klawiaturze numerycznej, i już od tego momentu nie dotykać klawiszy hamowania poza klawiszami siedem i jeden. Teraz zmniejszamy obroty silnika za pomocą klawisza minus na klawiaturze numerycznej, a następnie wychodzimy na zewnątrz, klawisz F cztery i luzujemy hamulce z zewnątrz, klawisz cztery na klawiaturze numerycznej, wracamy do kabiny. Przed odjazdem należy dać sygnał R P jeden baczność, klawisz A, jednak ja o tym zapomniałem. Wybieramy kierunek jazdy do przodu, klawisz D, lub do tyłu, klawisz R. Następnie wbijamy pierwszy bieg, klawisz ukośnik na klawiaturze numerycznej, po czym zwiększamy obroty silnika. Następne biegi wbijamy przy około dwóch i pół tysiąca obrotów. Zanim jednak ruszymy, należy wyłączyć hamulec postojowy przyciskiem po prawej stronie w drugim rzędzie z oznaczeniem H P. Żeby zahamować, zmniejszamy obroty silnika, po czym naciskamy klawisz jeden na klawiaturze numerycznej, luzujemy klawiszem siedem na klawiaturze numerycznej. Aby załączyć oświetlenie czoła pojazdu, należy nacisnąć kombinację klawiszy Shift T. To już wszystko w tym poradniku. O ewentualnych błędach piszcie w komentarzach.